Witajcie w kolejnym odcinku serii Władca Pierścieni i Drużyna Pierścieni. Zaczynamy od rozwalenia kolejnego trolla, który prawdopodobnie nas zabije, więc będę musiał działać szybko. Po co mi celownik? Chociaż on mnie chyba nie widzi. Nie będę nawet używać celownika. Ogólnie dziękuję za ostatnio za łapek dużo, dużo wyświetleń, ale łapek jest naprawdę dużo więcej niż zwykle. Za to wam bardzo dziękuję. I ogólnie muszę wam powiedzieć o czymś, czego jeszcze wcześniej wam nie mówiłem. Aj, aj, aj. Nie wiem, co jest gorsze. Wargowie czy łucznicy? O nie, wargowie. Będzie ciężko. Ty głupi. Ej. Nie. Frodo, bierz ich. No ej. Te wargi są jakieś głupie. Ani nic nie działa, kurczę. Ani je dobić, ani nic. No i dobrze. No i to i tak mu nic nie robi. Jeden padł wreszcie. No, dobij go. Jest, dobra. Lembasa tracić nie będziemy. Parę kramów zawsze się przyda. Ogólnie muszę wam powiedzieć o czymś nowym. O czymś, czego kiedyś u mnie nie było. Trochę czasu musiałem na to poświęcić, ale w końcu się udało. Nie, tak to ja do niczego nie dojdę. O, udało się. No nie, to teraz ty. Ta gra jest jakaś chora. Masz, no, z nogi. I dobrze. Dodałem, podzieliłem wszystkie moje dziewięćdziesiąt filmów na playlisty, jest ich około piętnaście, znaczy szesnaście, jeśli liczyć. Jeśli liczyć, to jest fajne, bo jest taka zakładka, którą każdy ma fajne filmy, jeśli nawet nie tworzy. Już coś rąbię, nie teraz. Kurczę, coś nie tak.
Dobra, padł jeden. Teraz drugi. Się biją tam, nie wiem. Jeden zabił drugiego. Chwilę, czy to jest mój? To chyba Legolas. Nie wiem, nie wiem. Próbujemy go zabić. Wydawało mi się, że to jest Legolas. Znaczy, ta gra ma taką grafikę, że trudno powiedzieć, co to jest, ale łuk to... Jak nie zginie, to znaczy, że to Legolas, a jak zginie, to ork. Nie mam pojęcia. Bo ci bohaterowie są niezniszczalni, więc mogę tak robić. Nie, to już chyba... Gdyby to był ork, to już by dawno zginął, dobra. Lecimy dalej. Chodź, Frodo. No to jest piętnaście playlist, gdzie są wszystkie serie. Mogę tak powiedzieć chyba. Wszystkie filmy, jak dobrze pamiętam, podzieliłem. Władcy Pierścieni też macie playlistę, oczywiście chyba w dobrej kolejności, jak pamiętam. I nie będzie żadnych problemów. Teraz musimy się... No bo pójdę po prostu tak do niego. To ten problem. Zginął ten troll, ale gdzie on kurczę jest? Nie, dobra, idziemy tam jednak. Ogólnie F P S-y już nie mam tak fajnie jak ostatnio, ale i tak jest dobrze, jeśli chodzi o F P S-y w porównaniu do innych gier. Nie wiem, jak ja mam tam dojść, kurczę. Chociaż nie, tutaj się nie da. W takim razie chyba muszę iść tutaj, ale na wszelki wypadek już zapiszę, gdyby miał gdzie dać dużo damage'a. Okej. Coś mi tu nie... Jak ja mam tam do niego wbić? A, no, no, no. Troll mnie goni. To <gasps> jest pułapka. O nie, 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 jedź, bij go, wal go, Legolas. Dobra, biegnę, biegnę. Legolas, bij go. Play, please. Legolas. Proszę, zabij go. Powiedz, że go zjechałeś. Spadłem, kurczę. To za głupi troll. Nie, trafił mnie. Chwilę, pomyliłem. Dobra, zapisuj. Wal tego trolla. Ja mu pomogę, ale... Biegnij. Ja nie mogę. Zanim ten Legolas mu to zrobi, to mnie zabije i to bardzo łatwo. Yeah. Udało się. Nawet potek nie dają. To już jest taki etap gry, że w sumie największy boss był. Teraz nie wiem, czy nas góra nie będzie. Legolas mnie chamsko zostawił. Musimy iść dalej. Chociaż on mnie chyba miał osłaniać tylko w tym momencie. Dobrze, idziemy dalej.
Miliard save'ów sobie tu zrobimy. Dokładnie miliard. Dobra. Frodo coś chyba nie ma w planie. O, dobra, krótki jak jakby filmik. Screen.
Frodo, powstrzymam orków. Biegnij na szczyt. Podążę za tobą, gdy tylko zdołam.
O nie, tylko nie to. Czy ja mam chodzić Frodem? Chwila, ale mam pierścień, to dobra. To nie będzie źle. Ale jak będzie troll, to ja nie żyję. Byle mnie nie widzieli, mam nadzieję. Nie chcę nikogo prowokować, zawsze mam kamienie w sumie. Jak się skradał? Na shifcie. Ja nie chcę nikogo prowokować. Dokładnie nikogo. Ale asasinem to ja tu nie będę, kurczę, też. Będę ja mam chyba tam, gdzie oni przyszli skąd. Ale nie wiem dokładnie teraz gdzie. Tam można iść. Tam chyba bym wracał, dobra. Mam lecieć na górę. Przynajmniej tak kojarzę. Nie ma, dobra, tu nic nie ma. Na szczęście jest ślepy. I tak samo. Dobra. Bardzo cicho. Jest, nie widzieli mnie. A naprawdę farta, bo ja się kiedyś nim biłem. Dobra. Ktoś nie widział. Tyś mnie widział, szmato? Dobra. Teraz już chyba nikt mnie nie widział. Jak tam nasze te pieczarki? Mamy kramy. Mamy pieczarki. Nie, nie mają szans. Jak będziemy się leczyć, to nas nie zabiją. Opłacało się to kiedyś zbierać. To nie ma poziomu trudności, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Kurczę. Ja nie mogę iść. Łucznik. No, zabij tego drugiego, kurczę. Nie. Po pierwsze trzeba zabić tego gościa. Po drugie ja. Yeah. D. Też tego. Gdzie on? Dobra, nieważne, może się zgubił albo sam się zabił. Chyba nie interesuje go aż tak bardzo szukanie mnie. Dobra. Go nie widzę też. Na razie nawet dobrze mi idzie. Łucznik nie widział.
Okej. Regeneruje się to okropnie szybko nawet. Pierścienia mogę nadużywać ile chcę. Frodo jest koksem. What? Nie, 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 przesadziłem, kurczę. Troszkę przesadziłem. Kurczę, mogłem tylko minąć. Dobra, klikniemy im troszkę. No kto mnie widzi? To oni. <clears throat> Nie. Kurczę, bloki. Dlaczego ja tego nie zabrałem, kurczę? Kurczę, ty masz, Frodo, jakieś skille? Są jakieś jaja, on może tylko być niewidzialny chyba. Nie tak. To ślepo. No. Dobra, mają mnie gdzieś, to dobrze. Wiemy jeden kram. Wystarczy mogło być gorsze. Nie ten klawisz, kurczę. To jest okej, zapis. Hmm, tu mamy tę misję ogólnie. Sama. To jeszcze nie teraz, ale lecimy dalej. Nie wiem, co jest grane, ale kamieniami bym go zabił? Nie mogę używać aż tak duże pierścienia, bo to może być nawet śmiertelne. Wiem tyle z doświadczenia. Ja robię lepszy blok. Dobra, mój blok jest szajski. Ale on kontroluje. No kurczę, Frodo. Ja sobie robisz. Dobra, padł. Jest, dobra. Frodo naprawdę, gdyby on nie miał tego pierścienia, to byłaby bardzo ciężką postacią na tym poziomie trudności. Kiedyś były jakieś pająki, co szły na hita, czy coś takiego. Że na dwa, trzy hita. A tutaj teraz takie cyborgi, że... O, jest.
No nie, Nazgul. Ale Nazgul już chyba nie będzie aż taki zły w porównaniu do Balroga, który był w przedostatnim odcinku. Zapraszam na playlistę, na mój kanał, subskrybujcie, komentujcie, ale nie kończymy jeszcze odcinka. Jeszcze nie. Dobra. Aha, czyli ja jestem na tym moście i teraz ja muszę chyba iść tędy. Mi się zdaje, nie wiem. Chociaż nie, ja tu nie mogę iść. Chyba że... Co tam jest? Dobra. Coś się stało niby, ale nic takiego. Będę unikać orków, jeśli to możliwe, a niekoniecznie zawsze mi się to uda, bo ja nie mam pierścienia, jak Frodo. Teraz muszę lecieć chyba tą samą drogą, jak mi się zdaje. Tu już są wszystkie te trupy, które Frodo zrobił. F P S-y trochę spadły, jak widzę, chociaż nie, już znowu rosną. Dobra, nie jest złe. Nieźle. Dobra, lecimy dalej. Ogólnie zbieram już na mikrofon. Mam nadzieję, że jutro, no nie jutro, ale niedługo, już wkrótce, w tym miesiącu jeszcze, miesiąc się nowy zaczyna, <laughs> będę mieć nowy mikrofon. O, no to teraz Nazgul. Ojej, oj.
Niech powiernik pierścienia szuka bezpiecznej kryjówki. Pora już, aby uderzył Anduril.
No kurczę, aż takiego mocnego miecza nie wysiadaj. Ja nie mogę, to jest to. Nie, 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 nie. Ja ci dam, ty głupi Nazgulu. Muszę go jakoś zbugować. A, nie poddam się. Trzeba tylko spamować atakiem, może się uda. Jaki damage. Ja. Teraz będę do niego strzelać.
Skrzydlaty wierzchowiec się budzi! Musisz iść, Frodo, póki masz jeszcze szansę.
Ale fajnie go zjechał.
Nie zostawię cię Nazgulowi! Uwaga!
No, teraz będzie trzeba do niego strzelać. Kurczę. Dobra. Tu jest moja twierdza. To jest miejsce, które najbardziej strategiczne wspominam z tej gry. Się można osłaniać. I tu jest magia. Drewniane strzały przebijają kamień. Po prostu ja tego nie ogarniam. To jest nie do ogarnięcia po prostu. Tego się nie da zrozumieć. Oj, oj, oj. Trochę damage'a jest. Trochę makabrycznie dużo jest, ale... Szczegół. Tym przeczepiam się do szczegółów. Teraz muszę... Nie będę już tam walić chyba. Nie, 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 nie. Chcę zjechać Nazgula, który jest nie wiadomo gdzie. Tam jest kurczę.
Ale on ma speeda, kurczę. Chyba będzie szarżować. Teraz mogę go zjechać. Chyba będzie zaraz atakować. Jeśli się tam wyłoni, dobra. Jak on lata? Nie, go się nie da zestrzelić. Teoretycznie. To jest mega poziom hard. Nie, nie dam rady chyba. Będzie ciężko. Ten poziom dużo mi zajmie. Dobra. Ja nie mogę. Nie trafił. Mam farta. Chyba. Jak moje życie? Dobra, nie trafił. Ale ja nie wiem, jak go chyba też nie trafiłem, a jak go trafiłem, to za dużo mu nie zadałem. Ale strzał nie muszę oszczędzać, mam nieskończoność. Gdybym miał ograniczenie, to ta gra byłaby jeszcze bardziej hardkorowa. Dziękuję autorom, że tak się nie stało. Wątpię, że trafię go takim łukiem. Kurczę, tu może poleci. Nie, nie ma szans. Musi zawracać, tylko wtedy mam szansę. Chyba będzie to zaraz robić. Chwilę, jeszcze nie. Dobra. Ja nie mogę. Nie, nie dałem rady. Ale nie mogę tak celować, bo on mnie zabije po prostu. Chyba będę musiał użyć jednak tego strategicznego miejsca. Nie pamiętam, jak ja go zabiłem nawet, ale wiem, że to było bardzo trudne. Wiem, że mam zita, ale przynajmniej osoby, które w to grają, na pewno wiedzą, że to jest bardzo trudne. Zabić Nazgula. Kurde, zrobił mi coś? Nie, jo! Ale miałem farta. Akurat musiałem mieć farta. Gdzie Nazgul? To jest pytanie dnia. Tam jest, okej. Chyba mu coś zrobiłem. Tam coś jest, ale nie chcę mi się teraz lecieć, póki mam zdrowie. Będzie dobrze. O kurczę. Nie wiem, czy w ogóle jest możliwe mu coś zrobić, jak on tak lata. Chyba tak. Ojeju. No, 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 no.
Teraz, Legolasie!
Yes! Jaki fart, udało się. Tak, macie filmik. Nazgul zabity. Sniper Elite.
Tak więc drużyna zwyciężyła. Strącili latającego upiora pierścienia. Bezpiecznie doprowadzili Froda do samej granicy Mordoru. Drużyna pierścienia zwyciężyła. A jednak widzę powiernika pierścienia, jak samotnie wkracza do krainy ciemności. Ale nie całkiem samotnie.
Mój skarb.
Gollum. I tak oto zakończyliśmy tą grę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jest to gra z dwa tysiące trzeciego lub dwa tysiące czwartego roku, nie pamiętam. W każdym razie ma ponad dziesięć lat, więc grafika nie jest profesjonalna, nie ma poziomów trudności. Yy, pamiętam, że w tych czasach już były nawet bardziej rozbudowane gry, ale chyba jak coś tam słyszałem, że studio, które tworzyło tą grę, akurat nie miało zbytnio aż tak dużych funduszy. W każdym razie mi się bardzo podobała, bardzo dobrze wspominam tą grę. Przeszedłem ją drugi raz w życiu z wami, kiedyś ją przeszłem wiele lat wcześniej sam. No i mieliśmy dużo wspaniałych przygód z tą grą. Mam nadzieję, że nagram jeszcze wiele różnych części Władcy Pierścieni. Już wkrótce, czyli <laughs> jak mówię już wkrótce, to znaczy, że <laughs> nagram kiedyś, ale no, jeśli znajdę czas i zakończę parę innych serii, to mam w planie nagrać Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie, część pierwszą. Dwójki nie będę nagrywać, bo wolę najpierw zakończyć jedynkę, będziemy chodzić po kolei. Może jak mi się spodoba i będę mieć, nie wiem, jak będzie mi się chciało, nagram też dwójkę, ale ogólnie w planach mam nagrać yy, jedynkę. To mamy podziękowania dla autora I R R Tolkiena i ogólnie zachęcam was też do kupowania, no nie musicie kupować, ale przeczytajcie książkę, choćby Władcy Pierścieni albo Hobbita, zobaczcie filmy, bo to bardzo się opłaca, bardzo wspaniałe. Ja mam bardzo dużo przygód w Władcy Pierścieni. Ogólnie dzięki, że byliście ze mną w tej serii yy, i ogólnie subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Zapraszam też na mojego fanpage'a na Facebooku, który ma obecnie już trzydzieści pięć łapek. Zauważyłem, że na fanpage'u mam więcej łapek niż subów na YouTubie. Jestem tym mile zaskoczony, ale nie wiem, czy po prostu te osoby na fanpage'u nie mają tego YouTube'a albo no, po prostu konta na YouTube nie mogą mnie subskrybować i dawać mi łapek, ale w każdym razie widzę po oglądalności, że lubicie mnie oglądać. No to wielkie dzięki, do następnego odcinka już z innej serii. No i cześć!